Witam wszystkich. Dzisiaj natknąłem się w lesie na kolejnego ciekawego grzyba, którego chciałem Wam pokazać. Już go tutaj pokazuję. Jest to prawdopodobnie sarniak sosnowy. Mówię prawdopodobnie, ponieważ bardzo podobny jest sarniak dachówkowaty. Oba te grzyby są praktycznie nie do rozróżnienia, tak jak bez, bez specjalistycznego sprzętu. Trzeba właśnie zwracać uwagę na to, gdzie między innymi występują, bo sarniak dachówkowaty przeważnie występuje w lasach świerkowych, na glebach piaszczystych, a sarniak sosnowy, który wydaje mi się, że właśnie jest ten, występuje w borach sosnowych. Właśnie tak. O proszę, tutaj pokazuję bór sosnowy na glebach piaszczystych ubogich. I teraz parę słów powiem na temat tego grzyba. Już w sumie dwa, dwie sztuki wyrwałem, reszta jeszcze nie. Jest to ciekawy grzybek, ponieważ pod spodem występują u niego takie kolce. O, ja je ładnie zbliżę, proszę sobie zobaczyć. Nie żadne blaszki, nie żadne rurki, tylko właśnie kolce. A z góry wygląda on mniej więcej tak. Do dwa tysiące czwartego, do dwa tysiące czternastego roku, z tego co pamiętam, sarniak był ogólnie grzybem pod ochroną. Teraz już nie jest, także można go sobie zbierać. Ja może wyrwę jeszcze te dwa egzemplarze. O. Jest on wbrew pozorom grzybem jadalnym. Niektórzy, niektórzy mówią, że nawet bardzo smacznym, na przykład moja babcia, która uwielbia po prostu tego grzyba. Starsze i większe osobniki są gorzkawe i łykowate, także lepiej ich nie zbierać, ale takie jak te to są w sam raz. O. Proszę, o, tu jest jeszcze taki mniejszy i ten większy. I ta, ta główna cecha, no to właśnie ten, te, te, te kolce pod spodem. Ja przejadę palcem, o. Tak fajnie, fajne są takie. Także grzybki biorę, babci zaniosę, babcia się na pewno ucieszy. A z wami się po prostu nim podzielę. Jak go spotkacie, to będziecie wiedzieli, co to jest. No, no po prostu grzyb nie do pomylenia z innymi, no ja, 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 mi się wydaje. I tyle. To by było na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich. Dasz grzyb.